Będę nagrywać. E, siemaneczko, z tej strony MŁODY GRACZ, MŁODY GRACZ. A w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku będę walczyć z zzombifigowanymi piglinami. I to nie byle, byle jakimi. To będzie ponad, ponad tysiąc. Tak, ponad tysiąc ben-, będę walczyć. Pyk. Chwila, wszystko jest. O. Teraz e, użyję to. Hmm. Pyk, już się zaczyna. A ja teraz ewakuuję się szybko. Do tyłu tutaj się wycofam. Pyk, tutaj robię parkour stulecia. Tutaj idą do mnie. Pyk. A, spadłem. A, fatalnie. Ale nuda jest. Ja to szybko zjem. A masz, nokautuję, będę ich powolutku nokautować. Pyk, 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 pyk. Szybko zjem. Pyk, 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 pyk. Serio, trochę mapę zepsułem przez to, ale kij z tym. Ważne sobie właśnie walczyć tutaj. Wow. Później będę musiał jednak to naprawić. Pyk, pyk, pyk. Dobra, się wycofam teraz. Ponad tysiąc podobno ma tutaj być. Tak, ma być, ponieważ właśnie tutaj dałem tyle mob spawnerów i liczyłem nawet na kalkulatorze e, co do ostatniego. No i to będzie naprawdę ciekawe. Aha! Pyk, pyk, pyk. Zbroja jeszcze jest w całkiem dobrym stanie. To, to jeszcze mogę sobie pozwolić na walkę. Pyk, ja tu lecę. Pyk, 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 pyk. Muszę się teraz wycofać. Chyba trochę za daleko.
I ja będzie pion. Ja tutaj walczę, a ty, widzu, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz lub coś. Coś przynajmniej, żeby właśnie wspierać mój kanał. Bo tutaj jest bez przerwy coś. O. Chicken e, hoglin lub coś. <laughs> X D. A ja tutaj pobiegnę szybko, się wycofam. Zjem. Jezu, a ich tylko przybywa. A masz, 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 a masz. Zbroja dalej się dobrze trzyma. Dobra, muszę szybko trochę uciec stamtąd. Hop. Jak biegną. Bez kitu. Dobra, teraz bez gad... bez pitolenia już walczę. Albo muszę, jed, muszę jednak uciec. Pyk. Jezu, już mi totem wpadł. Ech. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, ale mi tu dobrze idzie. Pyk, pyk. A ty, widzu, naprawdę polecam ci zasubskrybować ten kanał. Naprawdę się opłaca. Tutaj szybko pobiegnę, tu, tutaj zaatakuję. Pyk, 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 pyk. Pyk, teraz szybko trochę podbiegnę. Tutaj pobiegnę, tutaj jeszcze pójdę. Pyk, pyk. Jak ja daleko rzuciłem. Aha, poza mapę mnie wywaliło, no i super. Teraz mimo. A masz, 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 a masz. Teraz szybko zjem. Dobra, mam to dalej pod kontrolą. Pyk, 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 pyk. Ale mnie szybko biją. Ale obrażenia szybko dostaję. A ich jak było, tak dalej się robi. Bez, bez kitu. Chciałem walczyć z tysiakiem, to i mam. A masz, a masz, a masz. No i znowu tutaj jestem. No i super, Jezu Chryste. Bez kitu walka bez końca. Pyk, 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 pyk. Teraz szybko się podleczę. A, otoczyli mnie. No i super. Mm, wezmę to. No i uciekłem im. <laughs> Teraz szybko biegnę. Jezu Chryste. Naprawdę ich jest tutaj całkiem sporo. Wow. Pyk, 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 pyk. Szybko zjem. No i dalej mogę walczyć. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Teraz tutaj szybko ucieknę na tył. Bo muszę jakoś się, się uleczyć. Jezu, ile ich tu jeszcze ma być? Rozumiem, żeby walczyć z tysiakiem, ale teraz tak? No to teraz znowu ewakuować się, podleczyć. Pyk, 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 pyk. Pyk. Jezu, ja, ja, bez przerwy ich tylko dochodzi tutaj. Aha, zablokowali mnie przy ścianie. No i super. Dobrze, że mam te ender perełki sobie się odblokować. Pyk, pyk. Teraz szybko zjem. No i super, znowu mnie zablokowali. Pyk, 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 pyk. O, tutaj jestem. Ech, pyk, pyk, pyk. Aha, dalej ich tutaj tylko przybywa, tutaj bez przerwy. A ja tutaj szybko zjem. I teraz ucieknę trochę na tył. A zobaczę z ciekawości. Aha, jednak nie zobaczę. Pyk, pyk. Teraz znowu ucieknę. Mm, tutaj. <laughs> Jaki park. Wow, naprawdę ich tu jest sporo. Wow. Pyk, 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 a ja sobie tutaj normalnie ich biję. Wow, naprawdę sporo. Pyk. No może minimalne obrażenia dostaję, ale kij z tym. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Bez kitu naprawdę to się robi ciekawe. E, teraz szybko sobie podleczę. E, tam.
Ale to, to naprawdę wielką hordą atakują we mnie. Pyk, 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 pyk. Miau. E, teraz tutaj sobie pójdę. Oni dalej mnie bez przerwy gonią. Hm. Pyk, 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 pyk. Też ucieknę szybko. A ich dalej tylko jest tutaj. Pyk, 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 pyk. No i super. dziesięć minut walki bez przerwy. Pyk, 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 pyk. Jezu, muszę szybko zjeść. Mm, tam rzucę. Aha, Enderperła jednak nie tepła. Super. No to dalej muszę jednak walczyć i się leczyć tu. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Naprawdę ich jest tutaj całkiem sporo. Jezu Chryste. A ich się tylko pojawia tutaj. Pyk, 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 pyk. Dobra, teraz szybko ucieknę. Um, uleczę się. I dalej mogę walczyć. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Znowu się szybko uleczę. Pyk, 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 pyk. Też e, uleczę i się wycofam. Idę spać, bo jest ciemno i mało co widzę tutaj. Tutaj. E, zaraz wejdę i będę dalej walczyć. Jezu Chryste, ile tego złota tutaj jest. Jezu. Ile mięsa, ile wszystkiego. Trzy, dwa, jeden. Wow, ich tu się naprawdę zrobiło całkiem sporo. Ha! Wyszedłem! Pyk, pyk, pyk. Ale tak taktycznie to robię. Dobra, muszę teraz szybko uciec. Zjem koksa. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Naprawdę to jest, to jest chaotyczny atak. Pyk! Od, od lewej strony do prawej. Pyk, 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 pyk. Też szybko zjem. Wow, naprawdę tutaj sporo się dzieje. Wow. Jezu Chryste. No i znowu mnie przyciskają do ściany. Pyk. Aha. No super.
Hmm. No. Jezu, no jeszcze ich tutaj jest. Super, teraz mi totem jeszcze wpadł. Mm, zakładam. E, teraz jem koksa. Pyk, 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 pyk. Też e, muszę się szybko wycofać tam. Jezu, jak szarżują na mnie całą hordą. E, ja tam pójdę. Dobra, teraz mam szansę znowu zrobić parkour. Pyk. Dobra, teraz jestem całkiem bezpieczny znowu. E, na, tylko syna kucaka. <laughs> Jak oni wchodzą masową ilością. Wow. Pyk, pyk, pyk. No może minimalne obrażenia dostaję, ale tak przynajmniej jestem w stanie to zrobić. Teraz szybko zjem. Jezu Chryste, to jest masakra. Wow. Pyk, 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 pyk. Bez przerwy tutaj walczę już czternaście minut. A to kontra praktycznie nie ma. Pyk, pyk, pyk. A ich tutaj jest naprawdę bez przerwy tylko. No i znowu zjem. Mm, teraz muszę uciec sobie właśnie założyć e, totem. Wow, ich jest tutaj bez przerwy. Wow, naprawdę masową ilością. Dobra, szybko zjem. A, ostatnia enderperła mi została, no i super. Teraz trochę się wycofam. Podleczę się. No i mogę wracać. Pyk, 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 pyk. Ale to jest naprawdę ciężkie tutaj cokolwiek zrobić. E, tutaj wrócę. Pyk. Mm, daję kolejne. Wow, naprawdę sporo. Jezu Chryste. Pyk, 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 pyk.
Czasami taktycznie, czasami atakuję. O, tutaj zjem. Jezu Chryste, naprawdę sporo ich tu jest. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 bez przerwy. No i mnie znowu wy, wyjaśniają powoli. Hmm. Jezu Chryste, tutaj pójdę. Widzę, że tutaj sporo tego jest. E, tutaj akurat dam to. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, znowu. Pyk, pyk. Ogarniam. No i znowu. Prawie się straciłem totem. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No i znowu się wycofam bez... I tak to całkiem dobrze idzie. Pyk, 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 pyk. Znowu trochę się wycofam, podleczę się. Nie widzę chyba praktycznie w tym kontra. O, już się skończyli, no to dobrze. Pyk, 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 pyk. No i już mogę już praktycznie powolutku kończyć. Teraz się podleczę. Trochę się wycofam. Ich tutaj trochę zmyliłem. Pyk, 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 pyk. Bez kitu siedemnaście minut brakli. Pyk, pyk. Jezu Chryste. Wow. Wow, naprawdę sporo tego. Pyk, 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 pyk. Aha, totem, totem mi zaraz wpadnie. Oni tutaj biegną do mnie. Pyk, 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 pyk. Ale to już się robi naprawdę nudne powolutku. Dobra. E, oni tutaj podchodzą, ja ich eliminuję. Jest coraz ko- bliżej końca. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. No i zostają ostatni, ostatni już praktycznie. Pyk. Jeszcze tutaj został. Szybko zjem, podleczę się.
No i została już mała grupka. Pyk, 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 pyk. O, jeszcze tutaj parę ich tu zostało. Tutaj pokonam. Tutaj. Pyk, pyk. Tutaj nie zachodzą, tutaj ich też wyeliminuję. Pyk, pyk, pyk. No i to chyba już tyle z tej walki. No i znowu ja wygrałem. Pa, pa, miłego dnia.